Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Kiedy przed kilku laty miałam dość poważną operację, wiedziałam, że w moim życiu zaczyna się nowy okres. Z narkozy obudziłam się szczęśliwa, radosna i pogodna. Czułam również, że muszę wprowadzić wiele zmian, bo świat jest piękny. Chciałam śpiewać i tańczyć, śmiać się i z wielkim dystansem patrzyłam na tak zwane problemy. No cóż, życie przyniosło mi wiele rozczarowań, smutku i trudnych sytuacji. Wierzyłam mocno, że trzeba przetrzymać ten trudny okres zmian i że wszystkie sprawy się wyjaśnią, bo nie może być ciągle pod tak zwaną górkę. Cierpliwie, dzień po dniu, realizowałam swój życiowy plan i wszystko rzeczywiście zaczęło się coraz lepiej układać. Przekonałam się, że moja konsekwencja i upór przyniosły fantastyczne rezultaty. Jedno tylko nie dawało mi spokoju. W powodzi wielkiej ilości spraw wymagających załatwienia zapodziała się gdzieś jakby owa radość, spontaniczna wesołość, chęć życia. Coraz częściej chciało mi się płakać, coraz częściej ubolewałam nad ludzką złością i agresją, coraz trudniej było mi z wieloma przejawami niezrozumienia ze strony innych. Coraz mocniej też przygniatał moje serce dziwny smutek. Trwało to dość długo. Często głośno i w myślach prosiłam Sai Babę, którego nazywam potężnym oceanem miłości, aby zabrał ode mnie ten smutek, pomógł mi zrozumieć świat i ludzi. I zawsze, w bardzo różnej formie, pomoc tę dostawałam. Dzięki temu mogłam zdystansować się do wielu spraw, szukać piękna i radości wokół siebie. Nadal jednak, szczególnie po większym wysiłku fizycznym, bolało mnie często serce i dość długo dochodziłam do siebie. Ból niekiedy był tak mocny, że budziłam się w nocy z uczuciem ogromnego lęku i duszenia się. Cierpiałam po cichutku, od czasu do czasu popłakując w poduchę, bo myślałam, że tak już widocznie musi być. Często dostawałam wiadomości od Boga Wszechświata, Sai, co i jak powinnam zrobić. Od kilku miesięcy zjawisko to nasiliło się mocno. Słuchałam więc tego głosu i choć czasem były to w ziemskim znaczeniu sprawy zupełnie nielogiczne, stosowałam się do otrzymywanych tą drogą wskazówek. Przyszedł grudzień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Na święta Bożego Narodzenia miałam zamiar pojechać do Cieszyna, miasteczka, w którym przed czterdziestu czterema laty przyszłam na świat.
Tuż przed wyjazdem zaczęłam słyszeć w sobie pytania: a może tam umrzesz? A może stamtąd nie wrócisz? Mimo to konsekwentnie robiłam swoje. Nic nikomu nie mówiąc, że być może nie wrócę, wsiadłam w autobus i razem z kolegą wyruszyliśmy w podróż. Wszystko układało się wspaniale. Cieszyliśmy się jak dzieci. I tylko od czasu do czasu uporczywie wracała myśl: a może teraz tu umrę? Wówczas uparcie powtarzałam sobie, że będzie dobrze. A w noc Bożego Narodzenia zaczęłam się dusić. Nagle coś mocno ścisnęło mnie w okolicy serca. Ból okazał się tak wielki, że nie byłam w stanie go opanować, choć zawsze do tej pory dzielnie sobie z nim radziłam. Próbowałam z nim walczyć przez półtorej godziny, jednak mój stan coraz bardziej się pogarszał. Wreszcie zapukałam do pokoju przyjaciela i zapytałam, czy mogę z nim chwilę pobyć. Błyskawicznie zrozumiał, że coś się dzieje, bo dobrze mnie zna i wie, że nie daje się byle bzdurce. Zaczął prosić Sai Babę o pomoc. W myślach krzyczał, by zabrał ode mnie ten potworny ból. Prosił o światło, opiekę i miłość dla mnie. Ból jednak cały czas narastał, tak że nie mogłam już nawet myśleć i prosić o pomoc. I wreszcie w momencie, gdy już całkowicie oddałam się woli Boga, poczułam, że ręka jakiegoś doskonałego chirurga operuje moje serce. Trwało to kilka minut. Czułam rękę ubraną w rękawicę chirurgiczną, czułam cięcie skalpela i wreszcie zarejestrowałam koniec operacji. Robiła to wszystko ręka pełna światła. Ból pooperacyjny trwał jeszcze przez kilka godzin. Rano zjadłam solidne śniadanie i choć poruszałam się powoli, byłam spokojna i bardzo, ale to bardzo zadowolona. Ta część mojego serducha, która od wczesnego dzieciństwa kiepsko funkcjonowała, zaczęła inaczej pracować. Powoli zaczęłam inaczej oddychać i znowu cieszyć się zwykłym, normalnym życiem. A potem przyszły refleksje. Życie to wielki dar. Nie trzeba go więc marnować na smutki, żale, kłótnie, walki. Życie to wspaniała przygoda i radość. Radość bez względu na to, czy układa się ono tak czy inaczej. Życie to miłość. Wróciłam więc do Rzeszowa odmieniona i kiedy tylko usłyszałam „napisz o tym”, pokornie usiadłam do maszyny. I choć na co dzień jestem obłędną realistką, nie mam żadnych wątpliwości, że urodziłam się na nowo. Grażyna Repetowska, Rzeszów.
Jeżeli doświadczyłeś bliskiego spotkania z czymś nieznanym i chcesz podzielić się swoją historią z innymi, zapraszamy do kontaktu. Nasz adres e-mail dotknięcie małpa nieznany kropka p l.